Właśnie. Wróciłem z tego półtora godzinnego spaceru, kiedy to nagrałem do Was ten filmik. Zobaczcie. Tutaj widzicie drogę w Pabianicach, Waltera Jankę. Przykładowo stałem tam trzydzieści lat temu. Całego tego, od tamtego kościoła, osiedla, tam byliśmy w lesie. Tego wszystkiego tutaj, łącznie z tamtymi nowymi budynkami, trzydzieści lat temu nie było w ogóle. Tutaj trzydzieści lat temu, jak ja stałem po drugiej stronie ulicy, jechały rzędem na żniwa kombajny i zbierały tutaj, e, były żniwa, tak? Zbierały zboże. Tu rosły wszędzie zboża. Ta trakcja yy, elektryczna szła tutaj, ale tego osiedla, tych wszystkich bloków trzydzieści lat temu nie było. No, nawet dwadzieścia sześć. Także zobaczcie, jaka jest względność czasu, czyli za mną teraz, gdzie jest teraz to osiedle całe, te bloki wyglądają jak na stare, a mają dopiero <laughs> niecałe trzydzieści lat. Ale te bloki też wyglądają, jakby miały więcej niż trzydzieści lat, a tak naprawdę one mają niecałe piętnaście dwadzieścia lat. Także zobaczcie, jak kiepsko buduje się. A jak, a jak wytrzymały w takim razie budynki sto dwieście lat, które stoją w centrach miast, te stare? Zobaczcie, jaka różnica technologii. A to wygląda strasznie. Ale nieważne. Tu, gdzie stoję w tym miejscu, tu już była łąka, tam pasły się krowy, graliśmy w piłkę. Tu, gdzie zostawili czerwony szlak, jest wzdłuż płotu jeszcze zostało chyba dziesięć centymetrów, jest ta ścieżka wydeptana wzdłuż płotów tak zwanych martwych dzielnic, gdzie to są zamknięte dzielnice yy, płotami, gdzie nie ma nawet jednego dziecka nie słychać, taka cisza tam jest jak w grobowcach. Idzie się wzdłuż płotu, to droga była szeroka na jakieś pięć sześć metrów i były tutaj pola, czyli tych wszystkich budynków w ogóle trzydzieści lat temu nie było. Także kiedy będziemy, zobaczcie jak wtedy, trzydzieści lat i teraz ktoś, kto się urodził piętnaście lat temu i tak dalej, możemy mówić, że to od zawsze stały te bloki. Czy to nie jest manipulacja, ale on wierzy w to, bo nie zna tego, co było przedtem. Także zobaczcie jeszcze raz, jak łatwo nas jest zmanipulować. To za mną tutaj powinny się ciągnąć łąki, pola, a się trzyma od dwudziestu ośmiu lat niecałych osiedle pobudowane z płyty i zobaczcie, jaka jest różnica w odbiorze tego wszystkiego. I teraz zobaczcie w krótkim okresie, jak się zmienia cały ten krajobraz.
A jak się zmienił ten krajobraz, że zamiast trzydzieści lat temu to były łąki, to są ogromne blokowisko. Ja to pamiętam osobiście, bo ja się tu bawiłem, ja tu spędzałem czas. Tu w tych lasach, tu były lasy, są lasy, się tam ciągną, te daleko, gdzie poszedłem, tam daleko e, wam pokazać, tam się nic nie zmieniło. A tutaj jest po prostu blokowisko, które wygląda na stare, a ma dopiero trzydzieści lat. I zobaczcie, jak łatwo nas zmanipulować jest. W tak przeciągu tak krótkiego okresu, a co dopiero mówiąc, co było sto lat temu. Pomyślcie, Sława.